Zależy nam przede wszystkim na tym, żeby raz bądź dwa razy w roku wspólnie razem się spotkać, na siebie popatrzeć, wspólnie razem się pomodlić, podzielić się swoimi doświadczeniami, ale też i przeżyć ten dzień skupienia. Z reguły jest obecny z nami ksiądz biskup, są zaproszeni goście, bo ten dzień skupienia oprócz głównego punktu, jakim jest zawsze Eucharystia, ma jeszcze na celu pogłębienie wiedzy, ale też podzielenie się doświadczeniami, tymi radosnymi, tymi boleśniejszymi. Stąd też wielu z organistów ceni sobie takie przyjazdy, bo można raz wymienić się materiałami, posłuchać wartościowych wykładów, ćwiczeń, no zdobyć odrobinę wiedzy, poszerzyć swoje umiejętności.
Byłem młodym wikariuszem i w parafii, w której posługiwałem, wydarzyło się coś takiego, że odprawiałem zazwyczaj o godzinie dwudziestej w niedzielę mszę świętą. Taką proboszcz mówił, to dla takich Nikodemów, co tak zagubieni są trochę. Ale ponieważ tam było bardzo dużo studentów i młodzieży, myśmy zrobili z tego taką mszę akademicką i od niewielkiej grupy ludzi przez rok zrobiła się rzeczywiście taka msza bardzo uroczysta, peł-, z pełnym kościołem, wszystkie miejsca wypełnione, tam było ponad osiemset miejsc siedzących w tamtym kościele. I pewnego razu po mszy świętej, tak wychodziliśmy, zawsze rozmowy były z uczestnikami, z, czy z tymi, którzy tam posługiwali. Zacząłem rozmawiać z kimś, kto przyszedł do mnie i mówi, że po prostu dziękuję za tą mszę, że taka ona jest, że dzięki temu też wiara się w tej osobie odrodziła. I moja pierwsza myśl była taka, a był to taki czas, gdy uważałem, że jak będę mówił długo, spontanicznie i entuzjastycznie, to wszyscy będą poruszeni, że to dzięki tym kazaniom, takim bezpośrednim, do ludzi, dynamicznym. Ale gdy zadałem właśnie pytanie tej osobie, dlaczego, co się stało, że zacząłeś przychodzić, że jesteś, że to cię buduje, to usłyszałem taką odpowiedź, że to dzięki temu, jaka na tej mszy świętej jest muzyka.
Bo na tej mszy świętej śpiewała schola, złożona tak przede wszystkim ze studentów. Starali się oni, żeby bardzo dobrze przygotować ten śpiew z pewnym skromnym instrumentarium, ale, ale rzeczywiście ten śpiew był pełen modlitwy i zaangażowania i budował tych, którzy byli zgromadzeni. Oni się też w ten śpiew chętnie włączali. Było to na pewno inne przeżycie mszy niż msza, w której był organista tylko. Czemu zaczynam od tego przykładu? Dlatego, że misją organisty, misją muzyka kościelnego jest modlić się i stwarzać przestrzeń modlitwy dla tych, którzy przychodzą, czy to na liturgię, czy na nabożeństwo, w każdym razie przychodzą do Pana Boga i chcą tego Boga spotkać. Dzisiejsza Ewangelia w jakiś tam sposób nam pokazuje właśnie tą przestrzeń, gdy Filip idzie do Jezusa i mówi: pokaż nam Ojca, pokaż nam, chcemy zobaczyć, chcemy doświadczyć Boga, chcemy zobaczyć, gdzie ten Bóg jest. I wtedy Jezus mówi: kto mnie widzi, widzi i Ojca. To jest misja, to jest zadanie pewnie każdego księdza, a służby liturgicznej, czy wszystkich, którzy posługują w czasie liturgii, ale przede wszystkim tego, który towarzyszy modlitwie albo wprowadza w klimat modlitwy przez muzykę.